Na jednym posiedzeniu udało się wysłuchać informacji od projektantów, jakie są warianty poszczególnych obwodnic dla Sępólna i Kamienia Krajeńskiego, no i wskazać warianty preferowane.
To jest podsumowanie najważniejszych wydarzeń grudnia w gminie Sępólno Krajeńskie. Justyna Sitarska, witam w telewizji regionalnej Krajna T V. Tym razem nasz program zaczniemy od zielonego światła dla obwodnicy Sępólna Krajeńskiego. A oprócz tego powiemy jeszcze
Składam wniosek o wstrzymanie inwestycji mającej na celu rewitalizację, przebudowę centrum Sępólna Krajeńskiego.
o zamieszaniu w sprawie rewitalizacji miasta, o zakończonych budowach ulic Parkowej i Lipowej oraz dróg w Wałdowie i Wilkowie. Pokażemy także, czym zajmowaliśmy się w naszych programach przez cały dwa tysiące dziewiętnasty rok. A nasz program zaczynamy od zielonego światła dla budowy obwodnicy Sępólna Krajeńskiego. Tuż przed świętami Bożego Narodzenia w Warszawie i w obecności wojewody i samorządowców z Sępólna, Kamienia i powiatu doszło do spotkania z przedstawicielami ministerstwa i Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Na spotkaniu wybrano wreszcie ostateczny wariant przebiegu obwodnicy Sępólna, a jak się dowiedzieliśmy, zapaliło się także zielone światło dla wszelkich decyzji środowiskowych i przygotowania projektu.
To było posiedzenie zespołu oceny projektów inwestycyjnych i jednocześnie Komisji Oceny Projektów Inwestycyjnych, więc tutaj można powiedzieć, że został zaoszczędzony pewien czas, bo tak naprawdę te zespoły powinny obradować od, odrębnie w różnych terminach. Na jednym posiedzeniu udało się wysłuchać informacji od projektantów, jakie są warianty poszczególnych obwodnic dla Sępólna i Kamienia Krajeńskiego, no i wskazać warianty preferowane, które wyszły po prostu z wszelkich kryteriów, które projektanci przyjęli oceniając zasadność takiego czy nie innego wariantu. I tutaj podsumowaniem tego zespołu jest decyzja o przygotowaniu wniosków do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w celu uzyskania decyzji środowiskowych dla tych obwodnic i to jest kolejny krok, który jak gdyby zamyka już pierwszy, ale bardzo ważny, w zasadzie najważniejszy etap do, do realizacji tych inwestycji. Po uzyskaniu decyzji środowiskowych będziemy mogli już mówić o faktycznej realizacji, ponieważ będzie można podjąć decyzję, czy zamawiamy projekty techniczne i ogłaszamy przetarg na wykonawstwo, czy ogłaszamy przetarg od razu na wykonawstwo w systemie zaprojektuj i wybuduj.
A panie burmistrzu, bo mm, z tym studium techniczno-ekonomiczno-środowiskowym było opóźnienie, no i były w związku z tym też związane obawy, że być może, że być może na etapie właśnie tak zwanym warszawskim <clears throat> coś jest nie tak. Czy przywiózł pan też taką, takie wrażenie z tej Warszawy, że, że tu jednak jest wszystko w porządku i że te obwodnice będą realizowane?
Ja mam wrażenie, że po tych rozmowach, które no, trwały kilka godzin, to był kilkudziesięcioosobowy zespół, który wysłuchiwał projektantów, zadawał pytania, szukał wyjaśnień na zaproponowane rozwiązania. Wynika jedno, że po uzupełnieniu i odpowiedzi na zadane pytania prace ruszają dalej, więc myślę, że tutaj już, już zielone światło na realizację tych naszych obwodnic. Oczywiście ostateczne decyzje podejmie Generalna Dyrekcja w Warszawie, ale zapewniano nas, że te nasze obwodnice są w planach rządowych, w rozporządzeniu Rady Ministrów mówiącym o tym, jakie i ile obwodnic do roku dwa tysiące dwudziestego piątego w Polsce powinno być wybudowanych.
Zamiast rewitalizacji centrum miasta, budowa sal gimnastycznych przy szkołach podstawowych w Wiśniewie i w Zbożu. Taka informacja pojawiła się w grudniu, bo z takim właśnie wnioskiem wystąpił radny Antoni Dolny. Tymczasem gmina Sępólno przymierza się jednak do ogłoszenia przetargu na odnowę centrum miasta, bo jak mówi burmistrz, pieniędzy unijnych przeznaczonych na ten cel nie można przeznaczyć na nic innego.
Składam wniosek o wstrzymanie inwestycji mającej na celu rewitalizację, przebudowę centrum Sępólna Krajeńskiego na okres trzech lat oraz przekazanie tych środków planowanych na wyżej wymienione zadanie na budowę sal gimnastycznych w szkołach na obszarach wiejskich. I tak, szkoła e, podstawowa w Zbożu w dwa tysiące pierwszym roku, szkoła podstawowa w Zalesiu dwa tysiące dwa, szkoła podstawowa dwa tysiące dwudziesty dwa, szkoła podstawowa w Wiśniewie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Przebudowa Sępólna jest bardzo ważna.
Tak, ale myślę, że dobra dziecka jest najważniejsze, a szczególnie ucznia. Dlatego wnoszę ten wniosek, aby wstrzymać tą y, budowę, przebudowę Centrum y, Sępólna, witalizację na okres trzech lat i to pieniążki przekazać na te sale gimnastyczne. Dziękuję.
Ja to wyjaśniałem też i na Komisji Rady Miejskiej, jest to niemożliwe. Pieniądze przyznane są przyznane jako pieniądze celowe, więc albo gmina Sępólno Krajeńskie wykorzysta te trzy miliony sto tysięcy złotych na rewitalizację, albo te pieniądze przepadną. Tłumaczyłem to radnym i myślę, że trzeba jeszcze raz to wytłumaczyć, że ta decyzja o rewitalizacji została już dużo wcześniej również przez Radę podjęta, więc warto po prostu ten projekt kontynuować, bo tu się nic nie zmieniło, jest wręcz lepiej, ponieważ tak jak powiedziałem, inwestycja już jest przygotowana, możemy organizować przetargi na wyłonienie wykonawcy i ją po prostu skończyć i zamknąć. Do rewitalizacji przygotowywaliśmy się wiele lat, wreszcie uzyskaliśmy wszelkie uzgodnienia, pozwolenia i zgody na przeprowadzenie rewitalizacji centrum naszego miasta. Są przyznane też i środki finansowe w wysokości trzech milionów stu tysięcy złotych, więc myślę, że tutaj przed nami już tylko decyzja o podjęciu właśnie decyzji na wykonanie tej rewitalizacji i uporządkowanie centrum naszego miasta. Tym bardziej, że na tą rewitalizację długo mieszkańcy czekali i myślę, że czas najwyższy to zrealizować.
Wraz z końcem roku zakończyła się także budowa ulic w mieście i dwóch dróg na terenach wiejskich. Chodzi oczywiście o ulicę Parkową i Lipową oraz o nową nawierzchnię asfaltową w Wałdowie i Wilkowie.
Wreszcie mieszkańcy doczekali się końca tych robót inwestycyjnych. Dwie ulice, Lipowa i Parkowa, dostały nową nawierzchnię. Przedtem była zniszczona dosyć mocno nawierzchnia asfaltowa, teraz obydwie ulice są w kostce polbrukowej, pojawiły się nowe chodniki, pojawiły się skrzyżowania z przejściami dla pieszych, z oznakowaniem aktywnym. Jest też ciąg pieszo-rowerowy, z którego bezpiecznie można korzystać, żeby się skomunikować ze ścieżkami rowerowymi przy ulicy na przykład Chojnickiej i dojechać bezpiecznie do miasta. Także całkowicie ta część naszego miasta się zmieniła. Przypominam też, że zmieniła się tam organizacja ruchu, dlatego też prośba do kierowców, żeby zwracali uwagę na oznakowanie. Jest to strefa ruchu z ograniczoną prędkością do trzydziestu kilometrów na godzinę i pierwszeństwo oczywiście obowiązuje z prawej strony. Na terenach wiejskich również zakończyliśmy dwie ważne inwestycje, drogi przebiegające przez nasze dwa sołectwa, przez Wilkowo i Wałdowo. Tutaj również pojawiły się drogi odnowione w nowym asfalcie, uporządkowane zostały pobocza, odwodnienie zostało też poprawione. No i myślę, że teraz tutaj mieszkańcy bezpiecznie mogą też tamtędy się poruszać. Pojawiły się też nowe wjazdy na posesję, także zupełnie inaczej, jeżeli chodzi o komfort przemieszczania się w tych miejscowościach.
I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w podsumowaniu najważniejszych informacji grudnia w gminie Sępólno Krajeńskie. W imieniu całej redakcji Telewizji Regionalnej Krajna T V życzę wszelkiej pomyślności w nadchodzącym nowym roku i zapraszam na przegląd najważniejszych wydarzeń kończącego się roku dwa tysiące dziewiętnastego.
Panie ministrze, także zapraszamy pana. My rolnicy tutaj z powiatu sępoleńskiego, tucholskiego i ościennych powiatów.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
No, wybór jest prosty, albo smog, albo zdrowie. Postanowiliśmy postawić na zdrowie.
Te dzieciaki pokazały to, udowodniły to, że można rywalizować na najwyższym poziomie, nie tylko w województwie, w Polsce, tak. I to jest coś fantastycznego.
Niż wtedy?
No, zgadzam się z panem. Ośmiorniczki, a tak dokładnie mówiąc, jedna ośmiorniczka, jedna moja i jedna Rostowskiego. To był ten symbol rozpasania poprzedniej władzy. A dzisiaj chociażby mamy e, e, taksi samolotowe do Rzeszowa. Nie ma tygodnia, żeby nie było jakichś albo łapówek w Komisji Nadzoru Finansowego, e, albo pięćdziesiąt tysięcy na księdza w kopercie, albo pięć miliardów na system skoków. No to są zupełnie nieporównywalne rzeczy.
Panie ministrze, częściowo pan zaczął ten temat o Brexit. Chciałem zapytać, czy to dobrze, czy źle?
To fatalnie.
Uważam, że turniej przygotowany przez organizatorów bardzo profesjonalnie, na dobrym poziomie, ciekawe partie, ciekawe mecze.
Prawidłowy luz masz Człowiek, choć doń części brak zamienny. Twoje koło zapasowe to kochany wierny zmiennik.
Poszło! Piękna, piękny symbol, szanowni państwo.
Cieszymy się z tego spotkania i z tego koncertu dzisiaj tutaj. Dokładnie, zresztą bardzo ładne tereny tutaj macie. Przyjeżdżaliśmy jeziorka, chwilę temu słoneczko zachodziło, no niesamowite, niesamowite widoki, niesamowita aura i niesamowita temperatura do grania, wręcz powiem, yy,
Bardzo. Tak. Cudownie.
Wszystkim już teraz Golec Orkiestra!
znakomita, idealna.
Sępólno Krajeńskie zaśpiewajmy głośno, tak żeby nas na południu w górach usłyszeli. I raz, i dwa, i raz, dwa, trzy i... Crazy, crazy, crazy is my life.
Panie dyrektorze, co trzeba zrobić, żeby takie stypendium otrzymać?
Niewiele. <laughs> Wystarczy się dobrze uczyć, wystarczy mieć osiągnięcia artystyczne.
Zrobił bardzo dużo, ale pan burmistrz w tym rozdaniu, i dlatego tutaj jestem, rozbił bank, szanowni państwo. Zaraz powiemy, jaka to kwota, bo to ogromna kwota. I bardzo chciałbym...
Rano było zimno, ale teraz jest idealna pogoda do biegania, bo nie jest ani za ciepło, ani nie jest jakoś bardzo zimno, więc biegało się naprawdę fajnie.
No bo Sępólno jest piękne i chcieliśmy pokazać właśnie walory Sępólna Krajeńskiego, nasze jezioro, naszą promenadę nad jezioro.
Kolejny e, mój sukces tutaj. W zeszłym roku byłem trzeci, w tym roku e, pierwsze miejsce, także e, się zrewanżowałem sam dla siebie.
Zaczynając ten sezon, na pewno nie myśleliśmy w żadnym stopniu o awansie, tak? Chcieliśmy grać z tygodnia na tydzień, uczyć się ligi.
Cyrk bez zwierząt! Cyrk bez zwierząt! Cyrk bez zwierząt!